Cześć! Dziś jest tak upalny dzień, że postanowiliśmy sprawdzić, czy AI jest w stanie zrobić najlepszą na świecie sangrię. Zaraz do tego usiądziemy.
No zapach muszę przyznać.
O nie!
Zaskakujący.
Okej.
Ja się trochę boję. <laughs>
Chyba wiem, co to jest.
Cześć Piotrek.
Siemka, hej.
Słuchaj, mam taki pomysł, jak zwykle, że wytestujemy dzisiaj, który czat będzie potrafił przygotować przepis na taką sangrię, która będzie najbardziej smakowała Polakom.
Zamieniam się w słuch. Taką polską sangrię.
Taką polską, taką, w sensie nie no, sangrię, sangrię, ale taką dopasowaną do naszych gustów.
I taką, że zejdziemy do sklepu, kupimy wszystkie rzeczy i będą 100% dostępne.
Robimy wszystko i potem robimy test, blind test na koniec i to ludzie powiedzą, który czat był najlepszy. Działamy?
Zróbmy to. Tak, robimy.
Robimy.
W ciągu następnej godziny wymęczyliśmy 3 czaty prośbami o stworzenie idealnego przepisu. Jakie były nasze wymagania? Przede wszystkim sangrie miały powstać z produktów dopasowanych do Polaków, dostępnych w polskich sklepach i najlepiej wytworzonych bądź wyhodowanych w Polsce. Zostały nam jeszcze tylko szybkie zakupy, a potem kuchenne rewolucje. Wyniki naszych kulinarnych eksperymentów odstawiliśmy na 30 minut, żeby się przegryzły i wreszcie możemy przejść do blind testów na naszych nie do końca świadomych kolegach i koleżankach.
Sangria się przegryzła, wszystkie nasze próbki. Mamy tutaj 4 rodzaje, w tym jedna zrobiona z przepisem oryginalnym, zgodnie z przepisem oryginalnym. I zaraz będziemy próbowali, jak poszczególne czaty, bo wy jeszcze nie wiecie, o co chodzi, dopasowały sangrię do polskich gustów. Poprosiliśmy o to zadanie Claude'a, Gemini'a oraz czata GPT. Niektóre wersje są, powiem tylko tyle, że jedna nazywa się Husarska Fantazja.
Husarska Fantazja.
Husarska Fantazja i to jest to 500 ml wódki żytniej. I prawdopodobnie zgadniecie, która to jest wersja. Natomiast jakby bardzo nam zależy na tym, żebyśmy jakby sobie wszyscy wspólnie ocenili, czy rzeczywiście któraś z nich jest lepsza od takiej hiszpańskiej i czy w Polsce, w polskim słońcu, z którego się schowaliśmy, bo było za ciepło, która smakuje lepiej po prostu.
A czy mamy taką oryginalną hiszpańską sangrię, żeby porównać?
Tak, tak, to jest ta, to jest ta.
To jest próba zero.
A, dobra, dobra, super.
Możemy jako benchmark, nie, dobrze, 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 możemy jako benchmark zacząć od tego, że każdy bierze troszkę sobie tutaj, próbuje tej hiszpańskiej, żebyśmy w ogóle wiedzieli, z czym walczymy, tak?
Nie.
Co chcemy pokonać.
Chcesz z gęstej?
Nie, bez tego.
Dobra, normalna.
Orzeźwiająca.
Orzeźwiająca, taka właśnie taki gorący dzień, gdzie chcemy się schłodzić, gdzie nie chcemy się upić za bardzo.
Prawdopodobnie nie chcę próbować tych pozostałych.
Taka za mną chodziła od pół roku.
To ja mam zupełnie na odwrót. Ja jestem bardzo ciekaw tego, co mnie czeka w tych kolejnych.
Zacząłeś czuć się Polakiem?
Nie, no to jest tak jak sangria, no ona zawsze ma tam jakieś takie farfocle.
Dobra, tak.
Robimy kolejną. Robimy teraz w oparciu o przepis GPT-4o, która była lekko zmodyfikowana. Trzeba będzie sobie...
Znaczy, może trzeba zamieszać jeszcze, wiesz, bo to się w brzuchu i tak wymiesza.
Tak, jeszcze raz zamieszaj troszkę.
Truskawki może?
Zaskakujące.
Truskawki, tak, tak.
Porzeczka.
Ale jest trochę taki, trochę jakbyśmy dżem rozpuścili. Albo jakiś
O, no.
No.
kisiel, nie? Jest taki sztuczny lekko
O, taki kisiel,
Kompot w sumie.
ten smak, skoncentrowany.
dokładnie, no.
Ta sangria w szczególności jest zrobiona nie z wina typu Tempranillo, na przykład jak ta oryginalna, tylko z wina z czarnej porzeczki.
A.
A.
O.
Miejmy nadzieję, że będzie wino porzeczkowe. Jezus Marian, to jest dokładnie to, co potrzebujemy.
Super.
Uratowała nam pani życie. To po pierwsze. Po drugie, ma świeże maliny, jagody i śliwki nawet.
Uuu.
I to są te polskie akcenty. Ma też szklankę soku jabłkowego, czego nie było w poprzedniej sangrii. Na przykład w tej poprzedniej dodaliśmy trochę brandy, zgodnie z tym przepisem, a w tej nie ma brandy, ale poza tym polskim winem jest 50 ml nalewki z czarnej porzeczki chyba, tak?
Tak.
Czy wiśniowej, wiśnióweczki.
Wiśniowej. Wiśniowej.
O, wiśnióweczki. Jest po prostu troszkę wiśnióweczki.
Śliwka, wiśnia czy truskawka?
Wiśnia.
Mamy wszystkie w każdym razie.
I trochę mięty. Ta jest zaproponowana przez Gemini Advanced.
Jak ja to robiłem wcześniej.
Zrób wir.
<laughs> Zakręć.
Jak w flankach.
O!
Chyba wiecie, zupełnie niechcący tak się posunęliśmy, że idziemy coraz bardziej w polskie sangrie.
Co to jest?
No, ale jest szarlotka.
Pachnie obiadowo.
W którym regionie Polski jest cynamon <laughs> produkowany?
No to taka,
A gdzie się robi szarlotki, no?
Szarlotka.
ja bym powiedział, taka zimowa sangria już.
A, w Szaru.
No.
O!
Ale chwila, to jest gałka muszkatołowa, nie?
Powinniśmy to spróbować grzane, nie?
To nie jest cynamon.
No, ja bym to podgrzewał.
Nie, to jest cynamon.
To jest cynamon.
To jest cynamon. To słuchajcie.
Albo cynamonem. To wszystko jest zimowe wtedy.
To jest taki zimny grzaniec.
No ale serio, no.
Zimny grzaniec.
Grzaniec na lato.
To jest Gemini Advanced i to jest tak. To jest tutaj jakby w tej butelce akurat mamy wymieszane wino porzeczkowe polskie i Primitivo. Czyli tutaj mieszamy pół na pół, more or less Primitivo z
Z porzeczką. Może wymieszajmy to najpierw w szklance i sprawdźmy, czy to ma sens w ogóle.
porzeczką.
Tylko nie w tej z cukrem.
Myślisz?
To jest polskie.
To jest dokładnie to.
To jest polskie.
To jest to, co czat miał na myśli.
Tak.
Do tego z takich ciekawszych rzeczy jeszcze, co mamy, to po pierwsze, a w ogóle tak, te polskie są słodzone miodem. Ta hiszpańska była słodzona cukrem.
Cukier. Mamy cukier w domu, mówiłeś.
Mamy cukier w domu na pewno. A tutaj nam wszystkie w zasadzie te modele powiedziały, że jak po polsku, to jednak miód jest taki tradycyjny w Polsce.
Ale pitny.
I nie taki miód dokładnie lipowy, tak? Chyba lipowy miód.
Lipowy, tak.
Okej, lipowy.
To, co widzicie, to oczywiście są też maliny, są jagody, są porzeczki, miał być agrest, którego nie mieliśmy.
Lipa z miodem.
Natomiast Co jeszcze jest, to są tutaj 2-3 łyżki soku malinowego, takiego syropu malinowego oraz, i to możecie też czuć, a propos tej szarlotki, 50 ml wódki żubrówki. Jest szczypta cynamonu. I ta szczypta to być może było tak, że troszkę mi się sypnęło.
Mogło tak być.
Albo troszkę więcej.
<laughs>
Wyjmiemy trochę. Trochę wyjmiemy, no nie? Albo taka większa szczypta.
Nie, ale to pasuje do tego bizon grassa, bo on, tak, jest jako główny składnik szarlotki.
Tak, tak.
Czyli jak taka zimowa herbatka na rozgrzanie, tylko <laughs> że zimna.
Tak, na polskie lato, nad polskim morzem. <laughs>
No tak, no.
Teraz, znaczy to jest tak, jeżeli się zasłodziliście, to może być, tu też jest miód, ale może być tak, że go nie wystarczyło, żeby przełamać.
Jezus Maria, to jest takie gęste teraz. Ja bym proponował tak jedną łyżkę tylko każdemu dać z tego.
Nie, właśnie uważam, że te owoce są ważne tutaj, wiecie? W tej akurat, w tej
W takim jabłuszku fajnie się alkohol utrzymuje.
konkretnej sangrii owoce mogą okazać się ważne. Fiu, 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 fiu. Wyczułam aromat <laughs> wódki.
Ty, poczekaj, jeszcze nie wszystkie składniki są.
<laughs>
Oj. No zapach muszę przyznać.
O nie!
Zaskakujący.
Okej.
Ja się trochę boję. <laughs>
Ja chyba wiem, co to jest.
O, man.
Ale czemu odstawiłeś?
Jest to faktycznie fantazja.
Znaczy...
Lubię każdy ze składników osobno.
Dobra,
Czyli bez wody tym razem, tak?
Koniec
A
do odważnych świat
wąchania.
nie, już jest, okej.
należy.
Zróbmy to.
O. Bardzo, bardzo świeże.
No tak, bo my z Piotrkiem wiemy, co tam jest, to ja uważam, że to jest dużo lepsze, niż mi się wydawało, że będzie. Od tego zacznijmy.
No.
I mamy przepis oparty o wódkę. Żytnią jeszcze, Boże, najgorsza.
I smakuje lepiej niż pachnie.
Soku z ogórków przede wszystkim.
Ja się nie zgodzę.
I tak, i smakuje lepiej niż pachnie, no bo to Claude znowu, mój ulubiony model, <laughs> popisał się, bo zrobił przepis na polską sangrię Husarska Fantazja.
Ja muszę popić poprzedniego.
Więc uwaga, składniki. Pół litra wódki żytniej,
Już zginę.
250 ml soku jabłkowego, 100 ml miodu lipowego, 50 ml soku z kiszonych ogórków,
Tak, jest bardzo wyczuwalny.
2 jabłka, jedna gruszka, 100 gramów śliwek, 100 gramów truskawek, garść malin. I teraz uwaga, łyżeczka kminku, ale tak, łyżeczka kminku,
Andrzej to może wybuchnąć. Nie daliśmy się.
łyżeczka suszonego majeranku, kilka listów mięty, no i woda gazowana do dopełnienia.
To widać.
To więc jakby, tak, to jest troszkę conversation stopper. <laughs>
Dobrze, dobrze, że była na koniec. <laughs> Taki fajny smak pozostanie.
To co, wracamy do tej pierwszej?
Zabrakło mi jeszcze kawałków białej kiełbasy.
Ja uważam, że jajko też by weszło.
O, jajko by... Ja myślę, że możemy w ogóle bez ścinania, ona sama by się ścięła w środku.
Jajko. No właśnie, surowe jajko, jak do tatara.
To co, jakieś słowa podsumowania?
Może ocena.
Może ocena?
Ja uważam, że w tym teście, to jest moja opinia, chat GPT-4o wygrał i jakby zrobił coś, co jest w pełni polską sangrią i w ogóle dobrą sangrią.
Tak.
Mogłoby to brzmieć, jakbyśmy się sugerowali, ale chyba mam takie samo zdanie. Powiedziałbym, że dobre, a polskie.
Ona jest taka rzeczywiście w sumie całkowicie lokalna, bo mamy wino polskie, mamy jabłka, mamy tam jakieś świeże maliny, truskawki, śliwki, sok jabłkowy, miód, polską nalewkę owocową. To jest w ogóle całkowicie zrobione z polskich składników, a smakuje jak dobra sangria.
Całkowicie polskie.
Tak.
Mi się podoba odkrycie zimowe.
<laughs>
Tak, ja też jestem...
Też nie, totalnie. To jest też coś, co mógłbym pić.
Tak, jest to inny smak, jest bardzo fajny. Mega.
Ja też jestem fanem zimnego grzańca. Na pewno nie husarskiej fantazji.
Tak, uniwersalny smak na lato, na zimę. <laughs>
Gdyby nie ten sok z ogórków, wydaje mi się, że dałoby się to pić. Natomiast no, jest to trudny element tego przedsięwzięcia.
Na lato, na zimę jako płyn do spryskiwaczy. No dobra, to kończymy nasz test czatów w takiej bardzo życiowej sytuacji.
Dokładnie.
Jak Ci się podobało? W sensie wyniki, bardziej chodzi o wyniki.
No, byłem mega zaskoczony tym, że to w większości było pijalne w ogóle.
Tak.
Że dało się coś z tym zrobić i nie, no fajne, w ogóle fajne. Strasznie jestem wielkim fanem tego, że stworzyliśmy, znaczy czat stworzył grzańca, którego da się pić w lecie, nie?
Tak, to jest ewidentnie odkrycie tego wieczoru, czy też tego dnia. I dzisiaj to już wszystko i zapraszamy Was na kolejne odcinki, gdzie będziemy testowali, jak sztuczna inteligencja pomaga nam w takich codziennych problemach. Dzięki, do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.